Tamtej strefie różnego rodzaju etapie życia, a od
Siema, z tej strony Miejska Biblioteka Publiczna w Bornem Sulinowie. Daniel?
Marta?
I Monika.
Witamy Was na 31. Pol'and'Rock Festival. Jako biblioteka jesteśmy już trzeci rok z rzędu i jesteśmy partnerem Strefy Pomorza Zachodniego.
Przygotowaliśmy w tym roku dla Was szereg aktywności. W namiocie warsztatowym zapraszamy dzisiaj już od godziny 15 do 17. Wczoraj prowadziliśmy dla Was warsztaty z malowania festiwalowych flag oraz kamyczków. Dzisiaj przed nami jeszcze magnesy na plastrach drewna oraz talizmany festiwalowe.
A rano przeprowadziliśmy jeszcze warsztaty z drogowskazów festiwalowych.
Także jutro zapraszamy też na ostatni już dzień naszych warsztatów. Od godziny 10 do 12 będziemy robić tropikalne kolaże. Natomiast po południu druciane ozdoby. Także gorąco zapraszamy na 31. Pol'and'Rock Festival w Czaplinku Broczyno.
Oczywiście, skoro biblioteka publiczna, to również książki, więc zapraszamy wszystkich serdecznie. Mamy budkę book crossingową, w której możecie sobie znaleźć super książki, wziąć ze sobą do domu, ewentualnie zostawić i podać dalej. Zapraszamy.
Pozdrawiamy wszystkich czytelników Miejskiej Biblioteki Publicznej w Bornem Sulinowie.
Pozdrawiamy wszystkich czytelników Miejskiej Biblioteki Publicznej w Bornem Sulinowie.